Dwudziestego siódmego września w hotelu Jakub Sobieski odbyło się pasowanie Hoga Tour. Wzięli w nim udział pierwszoklasiści Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer jeden imienia Tadeusza Kościuszki z klas o profilach hotelarskim, organizacji żywienia i gastronomii oraz obsługi turystycznej. Dla przedstawicieli każdej z klas przygotowano kilka zadań i krótki quiz. Nad przebiegiem czuwali uczniowie, którzy wcielili się w rolę Paris Hilton, Magdy Gessler i Wojciecha Cejrowskiego.
Paris, how are you? I'm fine, okay. Jak podoba Ci się w Oławie? I'm fine, okay.
Niesamowita kobieta, prowadząca kilka restauracji. Znana Pani Magdo, bardzo się cieszymy z Pani przybycia. Jak Pani znajduje Oławę?
No cóż, myślę, że jest tu wiele do zrobienia. Przydałoby się kilka rewolucji.
No tak, może później. Na razie zapraszamy do stolika.
Panie Cejrowski, dlaczego podróżuje pan boso?
Jak to dlaczego? Ponieważ pumeks jest tańszy od butów.
No oczywiście. To wiele wyjaśnia.
Ta tradycja wpisała się już w historię naszej szkoły. Jesteście trzecim rocznikiem, gdzie pasowanie odbywa się na zewnątrz, poza szkołą.